Dzień dobry kochani, dalej w temacie zdrowie. Tak więc doktor Hulda Clark wymyśliła taki, ona pracowała bardzo długo nad eliminowaniem pasożytów z organizmu i ona wymyśliła takie cudeńko na układzie scalonym 555 i to jest takie cudeńko, które się nazywa Zapper i to jest takie coś, co wytwarza częstotliwość, zmienną częstotliwość napięcia takiego impulsowego i to powoduje uszkadzanie różnego rodzaju właśnie tych pasożytów i tak dalej. No nie różnych bardzo pasożytów. To wszystko jest zależne od częstotliwości. Tam ta częstotliwość była bardzo zmienna. To zabijało nie tylko duże pasożyty, takie, które są w jelitach powiedzmy, ale też niszczyła półpaśca, czy tam inne różne pasożyty, czy nawet bakterie. Zapper jest to takie urządzenie elektroniczne, które podłączone pod zasilacz wytwarza niewielkie napięcie, bezpieczne dla człowieka, ale częstotliwość ta zmienna powoduje, że no, po prostu te wszelkie pasożyty są uszkadzane wewnątrz organizmu człowieka i organizm to wydala później. Bardzo dużo ludzi o tym wie, ja wiem, że mnóstwo ludzi o tym wie, ja mówię do tych, którzy jeszcze o tym nie wiedzą. Także jest coś takiego, można się tym zainteresować. Ja oczywiście takie urządzonko sam zrobiłem i to działa. To są takie dwie elektrody, które się trzyma w rękach i tam przelatują przez człowieka takie impulsy o różnej częstotliwości. Tak można sobie regulować tą częstotliwość. Czyli jest różna hercowość. Czyli od około 10 Hz do 400 bodajże, czy 500 kHz nawet. Można oczywiście też ziołowo stosować różne preparaty. Takim powszechnie stosowanym to jest piołun. Też trzeba uważać, bo on nie jest zbyt zdrowy dla człowieka. Ma substancje, które też mogą człowieka przytruć. Ale jak go stosować tam W wartości tam znajdziecie sobie gdzieś w internecie jakieś parametry bez problemu. Ja mówię tylko, co można. <laughs> Tak na przykład wszystko można, ale nie wszystko jest dla człowieka zdrowe, tak? Możesz brać narkotyki, ale skończysz, no nie wiem, w więzieniu po nich albo w psychiatryku. Dlatego tego gówna w ogóle nie dotykajcie, bo w tej chwili nieważny jest początek stanu, w którym trwasz, tylko koniec potem po czymś takim. Musisz się zastanowić, co będzie w przyszłości. Jeśli będziesz chlać na umór, to w końcu zostaniesz alkoholikiem i skończy się to tragedią twojego życia. Jakby to powiedzieć, no musisz mieć rozum na wszystko, no. Kochani, jeszcze jedną fajną taką, znaczy fajną, taką tematykę chciałem poruszyć, no powiedzmy taką, że jest teraz trudny jakiś czas się zrobił, wszyscy są jakoś tak, posiadają taką wewnętrzną dygresję do całego świata, do innych, z powodu tej pandemii, z powodu wojny, z powodu różnych trudności, podwyżek cen i tak dalej. Starajcie się to wewnętrzne, to rozgoryczenie wewnętrzne, jakąś złość, nienawiść, która powstaje między wami, jakoś to powstrzymywać. Starajcie się jakoś nie brać udziału w tym złu, co istnieje. Bądźcie tak z boku, z dala od tego, co się dzieje. Starajcie się tylko patrzeć z daleka. Nie bierzcie udziału w różnych kłótniach między sobą, sprzeczkach i tak dalej, bo widzicie wszędzie zło, to starajcie się po prostu od niego jakby tak odsuwać, tak? Być z boku, być neutralnym takim. Kochani, po prostu nie bierzcie udziału w tym. Jeśli ktoś ci nadepnie na odcisk, no i po prostu nie gryź go za to, odstąp, odejdź. Pozwól Bogu rozsądzić jego stan życia. Zaś odnośnie zdrowia to jest stan rzeka po prostu. Ogromna ilość wiadomości, także w jednym filmie nie dam rady tego po prostu uchwycić. Z najważniejszych informacji trochę tam powiedziałem, ale jeszcze więcej powiem w następnych filmach. Dzięki śliczne za oglądanie, trzymajcie się, cześć.